Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Marcel i w dzisiejszym odcineczku będziemy sobie otwierać aż 14 skrzyneczek, ponieważ to jest ostatni taki mini opening, bo zostało jeden dzień i 12 godzin do kolejnego sezonu, także na pewno będzie odcineczek. Wiem, że zostawiliście pod ostatnim filmem 3 łapki, a na start miało być 5, czyli 8, ale ja uzbierałem 14, bo ten filmik musi być odpalony. Także lecimy sobie z pierwszą skrzyneczką. Uwaga. Ok, otwieramy. Trójeczka. Nic nie ma. Dobra. Druga skrzyneczka, trójeczka. Nic nie ma. O, bonus był. Spoko. Okej. Świeci się! Ej, dobra, może coś być. Co? Gadżet! Sztuczne futro! Przez następne 3 sekundy niedźwiedź Nity otrzymuje 35% tarczy przeciwko wszystkim obrażeniom. Ładunki na mat 3. Ej, co jest? Ej, to mam już wyrangowaną Nitę. Zobaczcie. Mam już wyrangowaną Nitę. Ale super. Wszystkie gadżety, wszystkie star powery. Dobra, lecimy dalej. Zapowiada się fajnie. Trójeczka. Nic nie ma. Świeci się! Co? Star Power do Shelly. Co jest? Plaster. Jeśli punkty życia Shelly spadną poniżej 40%, natychmiast odzyska ona 1800 punktów zdrowia. Plaster ładuje się w 15 sekund. Ej, ale to jest dobre. Ej, super. Dobra. No to lecimy dalej, jak nam tak dobrze idzie. Dwójeczka, nic nie ma. Okej, dobra, nie świeci się. Lecimy dalej. Nie świeci się, dobra, i ostatnia. Uwaga. Ostatnie 5 skrzyneczek, także zostawcie łapkę w górę. I uwaga, lecimy. Nic nie ma. 4. Nie świeci się. Ej, musi się świecić teraz. Musi. Trójeczka. Nie świeci się, kurczę. Nie świeci się. No nie. Ostatnia skrzyneczka. Musicie zostawić łapkę w górę teraz. W tej sekundzie, teraz macie 3 sekundy. Raz, dwa, trzy. Otwieramy. Ostatnia. Trójeczka. No nie, nie świeci się. Kurczę.
Dobra, ale super, bardzo się cieszę. Star Power do Shelly pierwszy. Także super, bardzo się cieszę. Do tego gadżet do Nity. Także super. No i co, chyba nie będziemy już dalej przedłużać. Kończymy ten odcineczek. Wy zostawcie łapeczkę w górę. No i co? I widzimy się już w następnym odcineczku, gdzie będziemy omawiać nowy karnet. A tak jak wam przypominałem, że jeśli będzie dużo łapek, to robimy tak, że zrobimy w następnym karnecie coś innego. Nie będziemy kupowali tego karnetu o tego karnetu zadymiarskiego, tylko w tym gratisie będziemy od zera zbierali aż do końca. Aż do końca, aż do 70 levelu. Ale będziemy go otwierali dopiero już, jak ten sezon się skończy, bo wtedy po prostu sobie tutaj klikniemy. O, i tutaj będziemy sobie otwierali. Także i wtedy już będziemy mieli szansę na tego Ruffsa chyba. Tak mi się wydaje. Także zostawcie łapkę w górę. No i co, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Napiszcie komentarz, jak wam się podobał ten film i co myślicie o tym Star Powerze do Shelly i gadżecie do Nity. A my już kończymy. Siema.